Witaj, drogi bracie, droga siostro w Chrystusie. Dziś wspólnie wyruszymy w transformującą podróż, odkrywając, jak zaufanie Bogu może nas prowadzić do wewnętrznego pokoju, za którym tak tęsknimy. W świecie pełnym niepewności i wyzwań znalezienie spokoju może wydawać się prawie niemożliwe. Ale nie martw się, bo razem odkryjemy, jak wiara może być naszym bezpiecznym portem pośród burz życia. Zanim zagłębimy się w ten ważny temat, chciałbym zaprosić Cię do przygotowania się na szczególny moment, który będziemy mieli na końcu tego nagrania. Poświęcimy czas na wspólną modlitwę, gdzie będziemy mogli otworzyć nasze serca i połączyć się z Boskim. Bądź czujny, bo ten moment będzie wyjątkową okazją do wzmocnienia naszej wiary i poszukiwania pokoju, który tylko Bóg może nam dać. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czasami wydaje się tak trudno znaleźć spokój w naszym codziennym życiu? Dlaczego czujemy się przeciążeni, niespokojni lub zagubieni, nawet gdy pozornie wszystko idzie dobrze? Prawda jest taka, że żyjemy w czasach ciągłego pośpiechu, gdzie wymagania pracy, rodziny i społeczeństwa wydają się nigdy nie kończyć. To jak bycie na karuzeli, która kręci się coraz szybciej i często czujemy się niezdolni do zwolnienia lub nawet zeskoczenia. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje sposób na znalezienie równowagi w tym chaosie? Co jeśli istniałaby droga do prawdziwego pokoju, tego, który przekracza wszystkie zewnętrzne okoliczności? To właśnie o tym będziemy dziś rozmawiać. Zbadamy, jak zaufanie Bogu może być kluczem do odblokowania tego wewnętrznego pokoju, którego tak szukamy. Tej pogody ducha, która pozwala nam stawiać czoła życiowym wyzwaniom z wdziękiem i odpornością. Na przestrzeni historii niezliczeni ludzie znajdowali pocieszenie i siłę w wierze. Pomyśl o wielkich postaciach biblijnych jak Abraham, który zostawił wszystko za sobą, ufając obietnicom Boga, lub Dawid, który stawił czoła gigantom, uzbrojony jedynie w swoją wiarę i procę. Te historie nie są tylko opowieściami z przeszłości. Są żywymi świadectwami transformującej mocy zaufania Bogu. I co najwspanialsze, ta sama moc jest dostępna dla każdego z nas dzisiaj. Ale co tak naprawdę oznacza zaufanie Bogu? To nie jest po prostu mgliste uczucie czy abstrakcyjne przekonanie. To świadoma decyzja, akt woli, który przenika wszystkie aspekty naszego życia. To wybór wiary, że nawet gdy nie widzimy drogi przed sobą, Bóg ma kontrolę i ma dla nas plan. Jak mówi Księga Przysłów, zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Przysłów trzy pięć. To zaufanie nie oznacza, że nigdy nie napotkamy trudności lub że nasze życie zawsze będzie usłane różami.
W rzeczywistości Biblia zapewnia nas, że będziemy mieć utrapienia na tym świecie. Jednakże zaufanie Bogu daje nam inną perspektywę, wewnętrzną siłę, która pozwala nam stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i nadzieją. To jak posiadanie latarni morskiej pośród burzy, prowadzącej nas do bezpiecznych wód. Zastanów się przez chwilę. Ile razy czułeś się przytłoczony codziennymi troskami? Może to rachunki do zapłacenia, trudna relacja, problemy w pracy lub obawy o zdrowie. Te zmartwienia mogą wydawać się nie do pokonania, kradnąc nasz spokój i radość. Ale to właśnie w tych momentach zaufanie Bogu staje się najpotężniejsze. Kiedy wybieramy zaufanie Bogu, w zasadzie oddajemy Mu nasze troski. To tak jakbyśmy mówili: Ojcze, wiem, że jesteś większy niż każdy problem, z którym mogę się zmierzyć. Oddaję Ci moje lęki i niepokoje, ufając, że zaopiekujesz się mną. To oddanie nie jest oznaką słabości, ale głębokiej mądrości i siły. To uznanie, że istnieje większa moc działająca na naszą korzyść. Apostoł Piotr dobrze zrozumiał tę prawdę, gdy napisał: Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Pierwszy Piotr pięć siedem. Cóż za pocieszająca obietnica. Wyobraź sobie ulgę, wiedząc, że nie musimy dźwigać ciężaru świata na naszych barkach, że możemy dzielić nasze brzemiona z kochającym i wszechmocnym Bogiem. Ale jak możemy pielęgnować to zaufanie w naszym codziennym życiu? Jak przechodzimy od teorii do praktyki? Pierwszym krokiem jest uznanie naszej potrzeby Boga. Często próbujemy rozwiązać wszystko sami, polegając tylko na własnych siłach i umiejętnościach. Jednak prawdziwy pokój przychodzi, gdy przyznajemy się do naszych ograniczeń i otwieramy się na boską łaskę. Wyobraź sobie dziecko uczące się chodzić. Na początku próbuje stawiać kroki samo, ale często upada. Dopiero gdy wyciąga rękę i chwyta dłoń rodziców, znajduje równowagę i pewność, by iść naprzód. Podobnie, gdy wyciągamy nasze ręce do Boga, znajdujemy wsparcie i wskazówki potrzebne do nawigowania przez zawiłości życia. Modlitwa odgrywa kluczową rolę w tym procesie. Nie mówię tylko o formalnych czy zrytualizowanych modlitwach, ale o szczerej i ciągłej komunikacji z Bogiem. To otwieranie naszego serca, dzielenie się z Nim naszymi radościami, lękami i marzeniami. Jak mówi Psalm sześćdziesiąty drugi, osiem, ufajcie Mu w każdym czasie, o narody. Wylewajcie przed Nim wasze serca. Bóg jest naszą ucieczką. Kiedy się modlimy, nie tylko mówimy do Boga, ale także uczymy się słuchać Jego głosu. To wymaga ciszy i refleksji, co jest wyzwaniem w naszym hałaśliwym i zabieganym świecie. Ale to właśnie w tej ciszy często znajdujemy odpowiedzi, których szukamy i pokój, za którym tęsknimy. To jak dostrajanie naszego serca do boskiej częstotliwości, pozwalające Jego mądrości i miłości płynąć do naszego życia. Innym kluczowym aspektem rozwijania zaufania Bogu jest rozważanie Jego słowa.
Biblia nie jest tylko książką historyczną czy zbiorem zasad moralnych. To list miłosny od Boga do nas, pełen obietnic i wskazówek do naszego życia. Gdy poświęcamy czas na czytanie i rozważanie Pisma Świętego, karmimy naszą wiarę i wzmacniamy nasze zaufanie do Boga. Pomyśl o słowach Psalmu sto dziewiętnaście sto pięć. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. W świecie pełnym niepewności i sprzecznych opinii, Słowo Boże staje się naszym kompasem, prowadząc nas na drogę prawdy i pokoju. Im bardziej zaznajomimy się z obietnicami Boga, tym łatwiej jest nam Mu zaufać, nawet w trudnych okolicznościach. Ważne jest, aby pamiętać, że zaufanie Bogu nie oznacza bierności. Nie powinniśmy po prostu założyć rąk i czekać, aż Bóg magicznie rozwiąże wszystkie nasze problemy. Zaufanie Bogu inspiruje nas do działania z wiarą, do podejmowania odważnych kroków w kierunku naszych celów, wiedząc, że On jest z nami na każdym etapie drogi. Pomyśl o Jozuem, prowadzącym Izraelitów do ziemi obiecanej. Bóg powiedział mu: czyż ci nie rozkazałem, bądź mężny i mocny? Nie bój się i nie lękaj, ponieważ z tobą jest Pan, Bóg twój, wszędzie, gdziekolwiek pójdziesz. Jozue jeden dziewięć. Ta obietnica nie była zaproszeniem do bezczynności, ale zachętą do pewnego kroczenia naprzód, wiedząc, że Bóg będzie obecny w każdym wyzwaniu. Podobnie w naszej podróży wiary jesteśmy wezwani do działania z odwagą i determinacją. Zaufanie Bogu oznacza dawanie z siebie wszystkiego, używając talentów i zasobów, które On nam dał, jednocześnie ufając, że On uzupełni to, czego nam brakuje. To bosko-ludzkie partnerstwo, gdzie naszą częścią jest robienie tego, co w naszej mocy, a częścią Boga jest robienie tego, co tylko On może zrobić. Czasami zaufanie Bogu oznacza podejmowanie kroków wiary, które wydają się nielogiczne lub ryzykowne w oczach świata. Pomyśl o Piotrze wychodzącym z łodzi, aby chodzić po wodzie w kierunku Jezusa. Dopóki jego oczy były utkwione w Panu, dokonywał niemożliwego. Dopiero gdy odwrócił wzrok, skupiając się na falach wokół siebie, zaczął tonąć. Ta historia uczy nas cennej lekcji. Wewnętrzny pokój, którego szukamy, nie pochodzi z braku burz w naszym życiu, ale z nieustannej obecności Boga pośród nich. Gdy skupiamy się na Nim, odkrywamy siłę i spokój, które przekraczają nasze zewnętrzne okoliczności. Zaufanie Bogu oznacza także naukę życia w teraźniejszości. Często tracimy nasz spokój, ponieważ martwimy się o przyszłość lub jesteśmy uwięzieni w żalach przeszłości. Jednak Jezus uczy nas: nie troszczcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. Mateusz sześć trzydzieści cztery.
Życie w teraźniejszości nie oznacza ignorowania odpowiedzialnego planowania czy zapominania o lekcjach z przeszłości. Zamiast tego to zaufanie, że Bóg jest z nami tu i teraz, zapewniając wszystko, czego potrzebujemy w tej chwili. To odnajdywanie zadowolenia i wdzięczności w małych błogosławieństwach każdego dnia, rozpoznawanie obecności Boga we wszystkich aspektach naszego życia. Ta postawa zaufania i obecności pozwala nam cieszyć się pokojem, którego świat nie może dać ani zabrać. To pokój, który wypływa z wewnątrz, zakorzeniony w pewności Bożej miłości i wierności. Jak napisał Paweł do Filipian, o nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Filipian cztery, sześć, siedem. Ale co, gdy stajemy w obliczu naprawdę trudnych sytuacji? Jak utrzymać zaufanie do Boga, gdy tracimy ukochaną osobę, zmagamy się z poważną chorobą lub przechodzimy kryzys finansowy? W tych momentach nasza wiara jest prawdziwie testowana. Łatwo jest kwestionować miłość i dobroć Boga, gdy sprawy nie układają się po naszej myśli. Jednak to właśnie w tych momentach zaufanie Bogu staje się najcenniejsze. Nie dlatego, że chroni nas przed cierpieniem, ale dlatego, że daje nam siłę, by przez nie przejść. Pamiętaj słowa proroka Izajasza. Temu, którego umysł jest stały, zachowujesz pokój. Pokój mówię, bo Tobie zaufał. Izajasz dwadzieścia sześć, trzy. Ten doskonały pokój nie jest zaprzeczeniem bólu czy trudności. To pokój, który współistnieje z cierpieniem, kotwica dla naszej duszy pośród burzy. To wiedza, że nawet gdy nie rozumiemy dlaczego, możemy ufać charakterowi i miłości Boga. Pomyśl o Hiobie, który stracił wszystko, co miał. Rodzinę, bogactwo, zdrowie. Pośród niewyobrażalnej udręki oświadczył: choćby mnie zabił, jemu ufać będę. Hiob trzynaście piętnaście. To jest istota zaufania Bogu. Wiedza, że On jest dobry i wierny, nawet gdy okoliczności zdają się temu przeczyć. To niezachwiane zaufanie nie przychodzi z dnia na dzień. Jest kultywowane z czasem poprzez doświadczenia Bożej wierności w naszym życiu. Każda wysłuchana modlitwa, każde nieoczekiwane zaopatrzenie, każdy moment pokoju pośród chaosu staje się świadectwem Bożej troski, wzmacniając nasze zaufanie do Niego. Ważne jest, aby pamiętać, że zaufanie Bogu nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieli wątpliwości czy momentów słabości. Nawet wielcy bohaterowie wiary mieli swoje chwile zwątpienia. Pomyśl o Eliaszu, który po wielkim duchowym zwycięstwie popadł w depresję i chciał się wszystkiego wyrzec. Albo o Janie Chrzcicielu, który z głębi więzienia wysłał swoich uczniów, aby zapytali Jezusa, czy On naprawdę jest Mesjaszem.
Te historie pokazują nam, że posiadanie wątpliwości nie jest przeciwieństwem wiary. W rzeczywistości często to właśnie poprzez nasze wątpliwości i pytania nasza wiara rośnie i pogłębia się. Ważne jest, abyśmy nie utknęli w tych wątpliwościach, ale wykorzystali je jako odskocznię do jeszcze intensywniejszego poszukiwania Boga. Gdy przechodzimy przez momenty zwątpienia lub zniechęcenia, kluczowe jest przypominanie sobie o czasach, gdy Bóg był wierny w przeszłości. Jak uczynił to Dawid w Psalmie sto trzecim. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Psalm sto trzeci, dwa. Prowadzenie rejestru błogosławieństw i interwencji Boga w naszym życiu może być potężną kotwicą dla naszej wiary w trudnych czasach. Innym kluczowym aspektem pielęgnowania zaufania do Boga jest wspólnota z innymi wierzącymi. Nie zostaliśmy stworzeni, aby żyć naszą wiarą w izolacji. Kościół, jako ciało Chrystusa, odgrywa kluczową rolę we wspieraniu nas, zachęcaniu i wzmacnianiu w naszej duchowej podróży. Jak mówi Księga Hebrajczyków, nie opuszczajmy naszych wspólnych zebrań, jak się to stało zwyczajem niektórych, ale zachęcajmy się nawzajem i to tym bardziej, im wyraźniej widzicie, że zbliża się dzień. Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia pięć. Kiedy gromadzimy się z innymi wierzącymi, czy to w kościele, w małej grupie, czy nawet w nieformalnych rozmowach, mamy okazję dzielić się naszymi zmaganiami i zwycięstwami. Słuchanie świadectw o tym, jak Bóg działa w życiu innych, może wzmocnić naszą własną wiarę. Ponadto posiadanie braci i sióstr w Chrystusie, którzy modlą się za nas i wspierają nas w trudnych chwilach, jest namacalnym odbiciem Bożej miłości i troski. Ważne jest, aby pamiętać, że zaufanie Bogu nie oznacza, że nigdy nie spotkamy się z opozycją lub krytyką. Czasami nasza decyzja o postawieniu Boga na pierwszym miejscu może być źle zrozumiana lub nawet wyśmiewana przez tych, którzy nie podzielają naszej wiary. W takich sytuacjach kluczowe jest, aby pamiętać słowa Jezusa. Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej znienawidził. Jan piętnaście osiemnaście. Ta opozycja, choć trudna, może w rzeczywistości wzmocnić naszą wiarę i przybliżyć nas jeszcze bardziej do Boga. Jest to okazja do okazania miłości Chrystusa, nawet w obliczu wrogości i doświadczenia o pokoju i sile, które znajdujemy w Nim, jak napisał Piotr. Ale jeśli byście nawet cierpieli dla sprawiedliwości, błogosławieni jesteście. Nie lękajcie się więc gróźb ich i nie trwóżcie się. Pierwszy Piotra trzy czternaście. W miarę jak rośniemy w naszym zaufaniu do Boga, zaczynamy dostrzegać znaczące zmiany w naszym życiu.
Jedną z najbardziej zauważalnych transformacji jest sposób, w jaki radzimy sobie ze stresem i niepokojem. Zamiast być zdominowanymi przez zmartwienia, uczymy się oddawać je Bogu w modlitwie. Jak radzi nam Paweł, o nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Filipian cztery sześć. Ta praktyka oddawania naszych trosk Bogu nie jest ucieczką od rzeczywistości, ale zmianą naszej perspektywy. Uznajemy, że choć nie możemy kontrolować wszystkich okoliczności naszego życia, możemy zaufać Bogu, który ma pełną kontrolę. To uwalnia nas, abyśmy mogli skupić naszą energię i uwagę na rzeczach, na które naprawdę możemy wpłynąć, pozostawiając resztę w zdolnych rękach naszego niebiańskiego Ojca. Innym obszarem, w którym zaufanie Bogu transformuje nasze życie, są nasze relacje. Kiedy jesteśmy pewni Bożej miłości, stajemy się mniej zależni od aprobaty innych. Pozwala nam to kochać i służyć innym w sposób bardziej swobodny i autentyczny, bez ukrytych motywów czy nierealistycznych oczekiwań. Jak napisał Jan, my miłujemy, ponieważ Bóg sam pierwszy nas umiłował. Pierwszy Jana cztery dziewiętnaście. Ta pewność w Bogu pomaga nam również łatwiej przebaczać. Uznając, jak wiele zostało nam wybaczone przez Boga, stajemy się bardziej skłonni do okazywania tego samego przebaczenia innym. Jezus podkreślił znaczenie tego w przypowieści o nielitościwym słudze, Mateusz osiem, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, przypominając nam, że powinniśmy przebaczać innym, tak jak Bóg przebaczył nam. Zaufanie Bogu głęboko wpływa również na nasze podejście do pracy i codziennych obowiązków. Zamiast postrzegać naszą pracę jako zwykły obowiązek lub sposób na zarabianie pieniędzy, zaczynamy postrzegać ją jako okazję do służenia Bogu i innym. Jak napisał Paweł, cokolwiek czynicie, z serca wykonujcie jak dla Pana, a nie dla ludzi. Kolosan trzy dwadzieścia trzy. Ta perspektywa przekształca nawet najbardziej przyziemne zadania w akty uwielbienia. Czy to opiekując się dziećmi, pracując w biurze, czy wykonując prace fizyczne, wszystko możemy robić na chwałę Bożą. To nie tylko nadaje nowe znaczenie naszej pracy, ale także pomaga nam znaleźć satysfakcję i cel we wszystkim, co robimy. W miarę jak coraz bardziej ufamy Bogu, stajemy się również bardziej otwarci na Jego wolę dla naszego życia. Zamiast sztywno trzymać się własnych planów i oczekiwań, uczymy się szukać Bożego prowadzenia i ufać Jego mądrości. Jak mówi Księga Przysłów, zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Przysłów trzy, pięć, sześć. Nie oznacza to, że powinniśmy być bierni lub że Bóg da nam szczegółowy scenariusz dla każdej decyzji w naszym życiu.
Zamiast tego oznacza to poszukiwanie woli Bożej poprzez modlitwę, studiowanie Jego słowa i radę dojrzałych wierzących. Zaufanie Bogu daje nam odwagę do podejmowania kroków wiary, nawet gdy droga przed nami nie jest całkowicie jasna. Jednym z największych błogosławieństw zaufania Bogu jest pokój, którego doświadczamy w odniesieniu do przyszłości. W świecie pełnym niepewności, gdzie zmiany zachodzą szybko, a jutro zawsze wydaje się nieprzewidywalne, zaufanie Bogu stanowi dla nas kotwicę. Wiemy, że bez względu na to, co przyniesie przyszłość, Bóg będzie z nami. Jak obiecał przez proroka Jeremiasza, albowiem ja znam zamiary, jakie mam co do was, wyrocznia Pana, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście. To zaufanie w przyszłość nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieli obaw lub że nie powinniśmy mądrze planować. Ale oznacza to, że możemy stawić czoła przyszłości z nadzieją i odwagą, wiedząc, że nasz Bóg jest większy niż każde wyzwanie, z którym możemy się zmierzyć. Jak napisał Paweł, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Rzymian osiem trzydzieści jeden. W miarę jak wzrastamy w naszym zaufaniu do Boga, zaczynamy postrzegać świat w inny sposób. Zaczynamy rozpoznawać Bożą rękę we wszystkim, w pięknie natury, w małych cudach codzienności, a nawet w wyzwaniach, którym stawiamy czoła. Rozwijamy głębsze poczucie wdzięczności, uznając, że wszystko, co mamy, jest darem od Boga. Ta postawa wdzięczności ma potężny wpływ na nasz wewnętrzny pokój. Jak przypomina nam Paweł, za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Pierwszy Tesaloniczan pięć osiemnaście. Kiedy wybieramy wdzięczność, nawet pośród trudności, deklarujemy nasze zaufanie do charakteru i dobroci Boga. Zaufanie Bogu uwalnia nas również od paraliżującego strachu, który często powstrzymuje nas od pełnego życia. Ile razy rezygnujemy z realizacji naszych marzeń lub podążania za Bożym powołaniem ze strachu przed porażką lub odrzuceniem. Jednak gdy ufamy Bogu, możemy iść naprzód z odwagą, wiedząc, że nasza wartość i bezpieczeństwo nie zależą od naszego sukcesu w oczach świata, ale od naszej tożsamości jako umiłowanych dzieci Bożych. Przypomnij sobie zachęcające słowa, które Bóg dał Jozuemu. Bądź mężny i mocny, nie bój się i nie lękaj się, bo z tobą jest Pan, Bóg twój, wszędzie, gdziekolwiek pójdziesz. Jozue jeden dziewięć. Ta obietnica jest tak samo prawdziwa dla nas dzisiaj, jak była dla Jozuego tysiące lat temu. Bóg jest z nami, prowadząc nas, chroniąc i wzmacniając na każdym kroku naszej podróży. W miarę jak pogłębiamy nasze zaufanie do Boga, odkrywamy, że nie jest to jedynie abstrakcyjne pojęcie, ale transformująca siła w naszym codziennym życiu. Kształtuje nasze decyzje, wpływa na nasze postawy i określa naszą reakcję na życiowe okoliczności. Zaufanie Bogu staje się fundamentem, na którym budujemy życie pełne pokoju, celu i znaczenia.
Pomyśl, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś mógł stawiać czoła każdemu dniu z niezachwianą pewnością, że Bóg ma kontrolę. Wyobraź sobie, że jesteś w stanie stawić czoła wyzwaniom z odwagą, wiedząc, że nie jesteś sam. Wyobraź sobie, że jesteś wolny od więzów strachu i niepokoju, żyjąc w wolności i pokoju, które pochodzą z pełnego zaufania Bogu. To nie jest nieosiągalna fantazja, ale rzeczywistość dostępna dla każdego z nas, kto wybiera zaufanie Bogu. To zaproszenie do życia pełnego duchowej przygody, gdzie każdy dzień jest okazją do doświadczania Bożej miłości, łaski i mocy w nowy i zaskakujący sposób. Ale jak możemy pielęgnować to zaufanie w naszym codziennym życiu? Zacznij od małych kroków. Poświęć codziennie czas na przebywanie w obecności Boga, czytając Jego Słowo, modląc się i po prostu słuchając. Praktykuj oddawanie swoich trosk Jemu w modlitwie, wybierając zaufanie, że On się o ciebie zatroszczy. Szukaj okazji do służenia innym, ufając, że Bóg użyje cię do czynienia różnicy w świecie. Pamiętaj, zaufanie Bogu to podróż, nie cel. Będą chwile zwątpienia i walki, ale każde wyzwanie jest okazją do pogłębienia naszego zaufania. Jak napisał psalmista, skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Szczęśliwy człowiek, który się do niego ucieka. Psalm trzydzieści cztery dziewięć. Gdy kontynuujesz tę podróż zaufania, pozwól mi zachęcić cię słowami Izajasza. Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły. Biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Izajasz czterdzieści trzydzieści jeden. Niech to codzienne odnowienie znajdziesz ufając Bogu, doświadczając wewnętrznego pokoju, który tylko On może dać. Teraz chciałbym zaprosić Cię do wspólnej modlitwy. Otwórzmy razem nasze serca przed Bogiem, oddając Mu nasze troski i odnawiając nasze zaufanie do Niego. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją bezwarunkową miłość i nieustanną wierność. Uznajemy, że często martwimy się i niepokoimy sprawami tego życia, zapominając ufać Tobie. Przebacz nam, Panie, i pomóż nam skupić nasze oczy na Tobie. Dziś wybieramy oddać Ci wszystkie nasze lęki, obawy i troski. Pomóż nam w pełni zaufać Twojej miłości i Twoim planom dla naszego życia. Daj nam odwagę do podążania za Twoją wolą, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Panie, prosimy, napełnij nasze serca Twoim pokojem, tym pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech będziemy żywymi świadkami transformującej mocy zaufania Tobie, promieniując Twoją miłością i łaską na wszystkich wokół nas. Umocnij nas w naszej wierze, odnów nasze umysły i prowadź nas w każdym kroku naszej podróży. Niech doświadczymy radości i wolności, które pochodzą z pełnego zaufania Tobie.
W imię Jezusa modlimy się. Amen. Drogi widzu, mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie źródłem zachęty i inspiracji. Pamiętaj, wewnętrzny pokój, którego szukasz, jest w Twoim zasięgu, gdy wybierzesz zaufanie Bogu. On jest zawsze gotowy, by Cię prowadzić, pocieszać i wzmacniać w każdym momencie Twojego życia. Jeśli ta treść poruszyła Twoje serce i czujesz, że może być pomocna dla innych, proszę, rozważ udostępnienie tego filmu swoim przyjaciołom i rodzinie. Twoje działanie może być środkiem, dzięki któremu ktoś znajdzie nadzieję i pokój, których tak bardzo potrzebuje. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących treści takich jak ta. Na końcowym ekranie znajdziesz linki do innych powiązanych filmów, które mogą jeszcze bardziej pogłębić Twoją duchową podróż. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Do następnego filmu trwaj w pokoju i miłości Bożej.